Witamy Państwa na wywiadzie z Kubą Nowaczkiewiczem i od czego zaczniemy? Od pytań.
Siema, siema, witam serdecznie.
Pytania od publiczności, proszę bardzo.
Nie, ja, ja chciałbym zacząć od czegoś innego, nie? Chciałbym zareklamować swój utwór muzyczny pod tytułem Sens życia <laughs> na moim kanale na YouTubie Kuba Nowaczkiewicz.
O, sens życia.
I możemy teraz zaczynać.
Dokładnie, więc skoro Kuba was zaprosi na kanał, to my też, bo tam będzie bardzo dużo filmów.
Dobrej muzyki.
No tak, na twoje, ale mi chodzi, że na nasz kanał też zapraszam, bo bardzo dużo filmów związanych z Fame, tak sobie jutro live prowadzi Paris Platynow, a także Before, który będzie prowadziła stojąca za kamerą Ola oraz zwykły kibic.
Dobrej, dobrej muzyki. A, okej. <laughs>
To pytanie od publiczności może ominiemy, bo tak.
Ola Kot? O kurwa!
Chodź tu, Olu, chodź tu.
Ola Kot!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, robimy content.
Wi- wi- witam, proszę bardzo. Siadaj, siadaj.
A może ty, no czekajcie, to się zamienimy.
Ale, ale dlaczego?
O kurwa.
Ale...
Człowieku, wywiad z Olą Kot. <clears throat> Witam, hej.
Czy, czyli rozumiem, że, że kojarzysz mnie?
No, wiśnia Bakayoko <laughs> nawija mi twarz.
Nabija mi smak.
Nie no, kojarzę, kojarzę. Trudno nie kojarzyć.
Czyli Kizor Slabie, tak zdecydowanie.
Tak.
E, no dobrze, no jak tam nastroje e, jutro przed walką?
Bardzo dobre, bardzo wesoły. Przede wszystkim nie chcę, od, nie chcę kurwa zapeszyć w nocy, ale wyjątkowo jakoś nic mi się jeszcze nie dzieje, <laughs> nie? Więc, więc jest naprawdę okej, nie?
No dobrze, ale w skali od jeden do, do dziesięciu, jak oceniasz swoje przygotowania do jutrzejszej walki?
dziewięć i pół.
A czemu nie dziesięć?
Bo miałem po drodze kilka kontuzji, które się gdzieś tam za mną w, po prostu wleką i wiem, że długo się jeszcze będą wlokły.
A jest trochę tak, że e, dzisiejszej gali na przykład trochę myślisz o swoich przyszłych przeciwnikach, z kimś, z kim mógłbyś walczyć?
Nie, szczerze mówiąc to nie, bo dostałem propozycję walki, ale ją odmówiłem z racji tego, że mam rozerwany bębenek uszny i tak, potrzebuję prawdopodobnie zrobić rekonstrukcję wszystkiego, co tam jest w uchu, nie?
Mhm. Czyli po tej walce rekonwalescencja. No to będę trzymała kciuki za twoje zdrowie. A powiedz mi, czy jak się już trochę wchodzi w te szeregi Fame M M A, to jest trochę tak, że jak się ma jakiś konflikt z kimś w internecie, to pierwsza myśl jest taka, dawaj do oktagonu.
Dziękuję bardzo. Mhm. Eee, <laughs> chłopaki, <laughs> dostałem pytanie, czy jak wchodzimy, wchodzę z kimś w konflikt, to pierwsza rzecz, którą robimy, a czy robię?
Myślisz, myślisz.
Nie. Nie myślę, to na pewno.
Aha, nie myślę od tego, bo...
Dzwonię, dzwonię, dzwonię po kolegów i jedziemy, i jedziemy załatwiać sprawę.
Aha, aha, aha.
<laughs> Nie, e, nie, nie rozwiązuję. Cześć, szefie. <laughs> Szefu jest dobry, kurwa agent. Nie, nie.
A szef jakby cię zdenerwował, to zadzwoniłbyś po tego w kominiarce?
Nie, no w życiu, nie, no tak już, <laughs> tak już w pełni poważnie, e, to ja raczej jestem taki, że konflikty rozwiązuję mm, <laughs> poza kamerami, jakkolwiek to brzmi, po prostu jak mam z kimś konflikt, to dzwonię i załatwiam sprawę, nie? A raczej nie jestem takim... Te, teraz po tej walce już wiem, że to nie musi tak wyglądać, że za każdym razem musisz komuś, kurwa, chcieć wyrwać duszę.
Okej, czyli ta, ten dym, ta spina, no niekoniecznie.
Nie musi tego być. Ale jak fajnie dla oka na pewno jak jest.
No dobrze. No nie no, ja uważam, że to powinno być tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no część walk z aferą, spiną, a część walk po prostu na sportowo, nie?
Tak, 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 tak.
No, dobrze. E, no to słuchaj, bardzo ci dziękuję, no i potem co mi tu powiedziałeś, no to przede wszystkim dużo zdrowia życzę, no.
Przyda się.
Żeby tam jutro ten bębenek nie został bardziej naruszony.
Przyda się. Znaczy już go nie naruszymy bardziej, bo już tam się nie da się, no.
No. Już nie da się, już jest tak naruszony, że nie da się bardziej.
No chyba, że się coś zrosło.
Dobrze, no to życzę zdrowia.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy Ola Kot i Jakub Nowaczkiewicz.
Tak, pozdrawiamy, my we dwójkę.